I takie było w części pierwszej na temat odkładania, a nie oszczędzania pieniędzy. Teraz podzielę się z Wami jedną, moim zdaniem najskuteczniejszą, czy jedną z najskuteczniejszych sposobów właśnie na odkładanie pieniędzy, czyli finanse miłego faceta, część numer 2. Właśnie jedną z bardzo skutecznych technik odkładania pieniędzy jest procentówka, czyli za każdym razem, kiedy dostaniesz jakąkolwiek sumę, czy to jest wypłata, czy to są jakieś przelewy, czy to są faktury, jakieś pieniądze przyjdą na Twoje konto, to automatycznie odkładasz 5%. Możesz zacząć od 5%. Czyli od każdej sumy zaczynasz od 5%. Czyli każda suma 5% wchodzi na osobne konto i chodzi o to, żeby tych pieniędzy nie ruszać. Jeżeli 5% wyda Ci się za łatwe, to wskakujesz na 10%. Kiedy 10% wyda się łatwe, wskakujesz na 15%. I później 20% i tak dalej. Chodzi o to, żeby docelowo móc odłożyć około 30 lub 40%, a nawet w niektórych wypadkach można nawet odkładać 50%. Co to daje? Przede wszystkim spokój mentalny. Uczymy się przede wszystkim dyscypliny, bo pamiętajmy, że każdy jakiś nawyk, który powtarzamy, staje się dyscypliną, a każda dyscyplina to później nam pomaga budować nowe rutyny i dyscypliny. Przede wszystkim mamy pieniądze na inwestycje, tak jak mówiłem w pierwszym filmie. Możemy otworzyć biznes, możemy coś z tymi pieniędzmi zrobić. Możemy je zainwestować w dobre rzeczy, które później z perspektywy czasu przynoszą nam więcej pieniędzy. Tak to mniej więcej wygląda. Dlatego zaczynamy jeszcze raz. 5%, 10, 15, 20. I tak jak mówiłem w pierwszym filmie, nie są to żadne porady inwestycyjne, ale to są to informacje, które ja sam stosowałem i nadal stosuję. I przede wszystkim jest to skuteczne, bo nie o to chodzi, żebyśmy zaczęli odkładać i po miesiącu, po dwóch się poddali. Chodzi o to, żebyśmy skutecznie, powoli szli z dnia na dzień do przodu, aby nasze życie się poprawiało, abyśmy byli radośniejsi, szczęśliwsi, bardziej spełnieni. A do tego, jak wiemy, bardzo dużą częścią tego są pieniądze. Pozdrawiam.